Zabrał mi rękawiczkę, a z nią i serce. Odprowadził mnie do powozu.
Byłem sługą rozbójników i sprzedajnych pani lokalnych.
Z powyższych powodów, skoro jednak los pozbawia mnie tego szczęścia, znajduję pewną pociechę w tym, że posyłam ci, ukochana przyjaciółko, oddawcę tego listu seniora Don Gila d'Albornoz.
I w tobie mam ostoję, zakochane serce moje, smutne i sponiewierane.
Gałęzie Getsemanu przewijają się i świecą lśniące liście winogradu. Jak szmaragdy, spójrz, Ricardo.
Mój brak, możem przesłyszał się Doniu Klaro. Jeszcze raz powiedz, kochasz mnie? Tak!
Przybył.
Miły, ktoś tam stanął i podgląda.
Bij się, tchórzu! Bij się, Gilu!
Donią Klarą, czy trzeba skierować sprawę na drogi sądowe?
Ja obiecałem żenić się drogą sądową, to jest jakąś donią Klarą.